Cześć kochani, tutaj Afolka. Pokażę Wam dzisiaj zestaw, który był gratisem dodawanym do zakupów na stronie lego.com bądź w LEGO Storach całkiem niedawno. Niestety już się wyprzedał, więc w tej chwili, jeżeli nie robiliście wielkich zakupów tam, to jest on dostępny wyłącznie z rynku wtórnego. Więc dzisiaj postaram się odpowiedzieć Wam na takie pytanie, czy w ogóle warto po ten zestaw sięgnąć, bo budzi on sporo kontrowersji w internecie. Tak jak czytam opinie innych afoli na różnych portalach właśnie społecznościowych, to no, zdania są podzielone, czy w ogóle warto, czy ten samochód naprawdę jest taki wyjątkowy, żeby wydawać aż 920 zł, bo tyle, taka była wymagana kwota wtedy do tych zakupów. W ogóle rekordowa <laughs> kwota pieniędzy. Nigdy wcześniej nie trzeba było wydawać aż tyle na klocki, żeby dostać taki gratis. Mało tego, w zeszłym roku był bardzo podobny, też retro, taki vintage car, nie wiem, czy pamiętacie, tutaj mam dla porównania, dla przypomnienia. I wówczas wystarczyło wydać połowę mniejszą kwotę, żeby go dostać, a konstrukcyjnie ten samochód wypada jednak lepiej. No więc jest to dosyć oburzające, że aż <laughs> 920 zł, dokładnie taka kwota no, była wymagana, żeby ten secik wpadł. W tej chwili na rynku wtórnym jest on warty no, około najmniej powiedzmy 150 zł, ale są oferty po 200, po 250, no różnie. I pewnie ten zestaw tyle niestety będzie kosztował, no bo przy takich wydatkach jak 920 zł, no to ciężko zażądać sobie za niego mniej. Natomiast wracając jakby do samego zestawu, to tak, po pierwsze mamy naprawdę bardzo ładnie wydane opakowanie, to jest na plus, utrzymane oczywiście w takiej czarnej szacie graficznej, dorosłej, zresztą jest podkreślone to, że jest to zestaw 18+, co jest oczywiście też naciągane, <laughs> dlatego że ten zestaw konstrukcyjnie nie jest wcale skomplikowany, żeby nie mógł go zbudować, nie wiem, dziesięciolatek, więc to jest takie podciągnięte, no, żeby był jakiś prestiż. <laughs> Zestaw, jak widać tutaj na pasku, zawiera 163 elementy, więc też niedużo, w ogóle mniej od poprzedniego modelu, który Wam przed chwileczką pokazywałam. No i zawiera jedną minifigurkę i tutaj też szkoda, no bo jeżeli mamy taksówkę, to powinny być te dwie figurki, taksówkarz i pasażer. No naprawdę to by tutaj nie zaszkodziło, a wręcz jest no pożądane. Mamy również taki mały fragment chodnika z postojem taksówek, no to trzeba oczywiście sobie wyobrazić, bo jest to zwykły klocek i też szkoda, no ale to jeszcze o tym powiem na zasadniczej recenzji. No i to, co muszę przyznać, że mnie zdumiało niestety, no to sposób jego zapakowania, bo klocków w sumie w środku było całkiem sporo upchanych i instrukcja, którą teraz tutaj widzicie, ona no jest pogięta, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że ona była po prostu zmiażdżona, ona była w tragicznym stanie, jak ją wyjęłam, ona i tak przeleżała całą noc pod ciężkim pudłem, żeby ją jakkolwiek wyprostować i po prostu ja byłam wściekła na to, bo jeżeli to jest jakiś zestaw premium, jakkolwiek no to nie nazwać, to naprawdę to powinno być chociaż jakoś sensownie zapakowane. Nie wiem, może po prostu większe pudełko przy takiej ilości klocków, a nie, że to tak upychają na siłę i dostajemy no No coś takiego. Instrukcja zresztą z takiego no naprawdę słabego papieru i no widzicie, bardzo ciężko, niefajnie się to przegląda, a też nie możemy sobie odtworzyć jej online, bo takiej opcji tutaj nie ma. No dobra, <laughs> tyle tytułem wstępu. Zobaczmy, jak ten zestaw wygląda po złożeniu. W zestawie znajdziemy oprócz samej taksówki też fragment chodnika, na którym mamy no taki bardzo symboliczny postój taksówek i szczerze mówiąc tutaj też duży minus za to, że tutaj nie ma jakiejkolwiek płytki choćby z naklejką, która by po prostu miała napis taksi, no bo tak szczerze mówiąc to ani ten samochód, ani ten postój taksówek, gdyby nie to, że musimy się domyśleć, no bo taki mamy tytuł zestawu, w ogóle do tej tematyki nie nawiązuje. No mamy tutaj jeszcze <laughs> śmietnik, co ciekawe, w śmietniku znajduje się kupa. <laughs> Po raz pierwszy, bo przeważnie to były jakieś banany, jakieś coś takiego, więc nie wiem, czy to ma jakoś nawiązywać do tego, żeby sprzątać po swoich psach, ale też po co w ogóle taki motyw tutaj w takim zestawie. Więc szczerze mówiąc, to jest fragment, który no na pewno rozłożymy na części, on tu jest kompletnie niepotrzebny i lepiej byłoby chyba te elementy wykorzystać na jakąś rozbudowę może tego pojazdu. No ale to tyle, jeśli chodzi o ten chodnik. Natomiast jeśli chodzi o samochód, to on oczywiście ma coś w sobie. No przez to, że jest zabytkowy, jest taki nietuzinkowy, no to sprawia, że chce się go mieć w kolekcji, no bo rzadko kiedy mamy możliwość zakupienia jakiegoś zwykłego zestawu z takim samochodem. Myślę, że z powodzeniem można by było go umieścić gdzieś tam w swoich miastach, na przykład przy tym hotelu butikowym, który niedawno wyszedł z modularów, czy na przykład tym bistro w Śródmieściu, no bo to są tego typu klimaty, do których takie retro taksówki <laughs> czy samochody retro po prostu by pasowały. Sam samochód jest utrzymany w czarno-żółtych kolorach, ale to, co też powiedziałam na wstępie, brakuje mi tu jakiegokolwiek napisu taksi, no, który by nas informował, że to rzeczywiście jest tą taksówką. To, co mi się też podoba, to, czego tutaj nie widać, bo jest to zabudowane, w środku mamy silnik, więc jest jakaś tam namiastka rzeczywiście tej elektroniki. No i oczywiście ta kratka tutaj z przodu na wlot powietrza, to jest element, którego chyba nie miałam dotychczas w kolekcji. Tutaj rzeczywiście powoduje, że ten przód samochodu jest no, interesujący. W środku taksówki znajdziemy miejsce na dwie figurki, na taksówkarza i pasażera, a także na walizkę, no bo w zestawie mamy walizkę dołączoną i tutaj postaram się Wam pokazać. I tutaj ją wkładamy. Zastanawiałam się nawet przez chwilę, czy nie lepiej byłoby tutaj w jakiś sposób zrobić otwieranego bagażnika, ale nie znam się na samochodach, więc nie wiem, czy kiedyś po prostu robiło się w ten sposób te bagażniki, czy one istniały, bo być może nie, więc tutaj tego się nie będę czepiać. No ale w ogóle fajnie, że w środku miejsce na tą <laughs> jedną walizkę jednak jest. No jak wspomniałam, też wielka szkoda, że nie mamy drugiej minifigurki, która byłaby tutaj no pasażerem. <laughs> Natomiast Ta jedna minifigurka, którą jest w zestawie, za chwilę ją sobie zobaczymy i stwierdzimy, czy to w ogóle jest taksówkarz, czy raczej pasażer. Ta jedna minifigurka w tym zestawie chyba może być traktowana dwojako, to znaczy pasowałaby i na pasażera, i na taksówkarza, bo szczerze mówiąc nie wiem do końca, jak się charakteryzuje taksówkarz, tak żebyśmy mogli, patrząc na minifigurkę, od razu stwierdzić z daleka, że tak, to jest taksiarz, a nie zwykły zjadacz chleba. Natomiast no, nie ma w nim może nic jakiegoś nadzwyczajnego. Tors mi się nawet podoba, taka koszulka polo i nałożona na to chyba jakaś kurtka taka, nie wiem, jeansowa, ale z czerwonego jeansu. No to kaszkiet to jest też fajny element, no bo podkreśla w jakiś sposób elegancję. No ale mamy do tego też zwykłe szare nóżki, no tutaj nic szczególnego. Dostał walizkę i pączka w ręce, drugi zapasowy jest w środku tej walizki. No też tak nic, że tak powiem, szczególnego, <laughs> pączek na drogę i tyle. No z racji oczywiście nakrycia głowy nie uświadczymy tutaj żadnego nadruku z tyłu głowy, no a tutaj plecy z tyłu jakiś tam drobny nadruk mają, ale też szału nie ma. Czyli krótko mówiąc, bywało <laughs> lepiej, no ale musimy się cieszyć z tego, co jest. No dobra, podsumujmy. Czy warto w takim razie sięgać po ten zestaw na rynku wtórnym? To zależy. To zależy od tego, czy po prostu zbieracie tego typu samochody. Mi na nim bardzo zależało, dlatego że już mam w kolekcji i ten vintage car z roku ubiegłego, i też hot roda, i te małe samochodziki po prostu do siebie w kolekcji pasują. No ta taksówka jest pod tym kątem też no, pasująca do całości kolekcji i dlatego mi na niej zależało. Jeżeli nie macie poprzednich samochodów, jeżeli tego nie zbieracie, to chyba sobie trzeba odpuścić. No, ewentualnie, jeżeli macie jakiś modular, do którego po prostu by się wpasował w klimat, no to wtedy tak. Jeżeli Wam to do niczego nie pasuje, no to po prostu sam model jako jeden, jedyny to chyba średnio i wtedy naprawdę 150 zł nie warto na niego przeznaczać, tylko kupić sobie coś po prostu innego. No ale to jest moje zdanie, a co Wy uważacie na ten temat i co Wy myślicie, no to piszcie mi w komentarzach, chętnie przeczytam i z Wami na ten temat podyskutuję. Mam nadzieję, że moja recenzja się Wam podobała i zapraszam wkrótce na kolejny mój film. Trzymajcie się. Cześć!